Witam Państwa serdecznie, nazywam się Paweł Bałytk. Dzisiaj mam naprawdę zaszczyt i fantastyczny dzień, jako że mam przyjemność prowadzić największe w regionie i myślę, że nawet najbardziej prestiżowe w całej Polsce Targi Kobiet. Co znaczy Targi Kobiet? Zdrowa żywność, piękna uroda, wspaniałe uśmiechy, to wszystko, czego potrzebują wszystkie kobiety żyjące w Białymstoku, w regionie północno-wschodnim. Drogie panie, bądźcie z nami, bawcie się doskonale.
To są jedyne takie targi. Przeważnie targi są jakieś skierowane głównie do mężczyzn albo ogólnie, jakieś bardzo ogólne. A to jest typowo dla kobiet. Tutaj kobiety mogą zobaczyć fajną bieliznę, fajne kosmetyki, makijaże, fryzury, wszystko. To jest jak najbardziej bardzo pozytywne. Na, dzisiaj na swoich targach pokazuję paniom, jak prawidłowo powinny dobierać biustonosz, aby czuć się pewnie i seksownie. Sportowa bielizna jest przeznaczona całkowicie do czegoś innego. Stanik na co dzień może być zarówno koronkowy, jak i taki bardziej sportowy. Najważniejsze, żeby był właściwie dobrany do figury i do kształtu kobiecej sylwetki. I do piersi oczywiście. To, to jest główny nurt naszej, mojej działalności. Pani, które u nas, u mnie zechcą się pojawić u mnie w salonie, mogą liczyć na profesjonalny dobór. Czyli powinny się też przygotować na około wizytę, około półgodzinną, gdzie dobierzemy im biustonosz odpowiedni do kształtu ich piersi, do kształtu ich sylwetki, tak żeby czuły się atrakcyjnie.
Nasz salon y, w dniu dzisiejszym proponuje suknie ślubne, y, tak zwane wyprzedażowe. Y, Ceny tych sukien y, zaczynają się już od trzystu dziewięćdziesięciu złotych. Są to suknie nowe, nieużywane, aczkolwiek są to modele z ubiegłego roku, z dwa tysiące dwunastego. Poza tym zapraszamy do naszego salonu ślubnego Estera y, w lokalu sześćdziesiąt pięć w Centrum Park y, na nową kolekcję z dwa tysiące trzynastego roku. Suknie są szyte przez naszą firmę rodzimą, która się mieści w Rzeszowie, korzystając z najnowszych trendów w modzie ślubnej. Poza tym bardzo serdecznie zapraszam do naszego s-, sklepu w ce-, również w Centrum Park, w lokalu dziewięćdziesiąt. Jest to sklep outletowy, w którym mogą Państwo kupić właśnie suknie wyprzedażowe, których ceny zaczynają się, tak jak już mówiłam wcześniej, od trzystu dziewięćdziesięciu złotych.
To jest fajne miejsce, gdzie w jednym miejscu można właśnie spotkać się wszystkie, wszystkie kobiety. W jednym miejscu mogą sobie zobaczyć i makijaż, i fryzurę, i coś do ubrania. Również można sobie wybrać suknię ślubną, pooglądać katalogi. Także fajna impreza, na pewno coś innego. Nasz salon ślubny oferuje suknie ślubne firmy Demetrios, Cosmobell, Cosmobella oraz Poza, jednego z czołowych projektantów w świecie mody ślubnej. Można też dobrać oczywiście do sukni wszystkie dodatki, łącznie z bucikami, z biżuterią, welony. Także suknie można i kupić, i wypożyczyć. W tym roku na pewno koronki. To jest przebój tego roku, także koronki, koronki i jeszcze raz koronki. Wszystko, co się łączy z tym, to jest jak najbardziej trendy. Także tiule cały czas, księżniczki oczywiście, bo wiadomo, księżniczką zawsze, zawsze można być, <laughs> także, także to jest jak, jak najbardziej cały czas. Natomiast koronki to jest tak w tym roku coś, Co weszło naprawdę jak burza. W naszej ofercie są dwa kolory główne, czyli podstawowa biel i oczywiście kolor ivory, taka delikatna kość słoniowa. Można też jakieś kolorowe już w tej chwili troszeczkę się pojawiają, ale głównie w postaci takich wstawek, jakieś pasy, jakieś kwiatki w, róż-, w innych kolorach. Zapraszamy serdecznie, oczywiście na ulicę Krakowską, tam mieści się nasz salon już od dziewięciu lat. Będzie nam bardzo miło.
Kobiety mogą skorzystać e, z najnowszych e, trendów makijażu, z fryzur, zobaczyć e, pokazy mody na bardzo wysoką e, skalę, zresztą pokazy mody jakie są, pokaz sukien ślubnych, także przyszłe panny młode jak najbardziej e, powinny tutaj się znaleźć i, i zapoznać się z ofertą. Jest również i biżuteria i, i, i ka- każda kobieta, szczególnie w tym dniu, dzisiaj powinna odwiedzić te targi i, i naprawdę poczuć się pięknie kobietą, dobrać sobie dodatki. Zresztą fantastyczny nastrój, fantastyczna muzyka, fantastyczni ludzie, no i fantastyczni wystawcy oczywiście. A jako szkoła to oferujemy kursy szkolenia przygotowujące z wizażu, stylizacji, stylizacji paznokci. Między innymi pokazujemy makijaże e, różnego rodzaju, najnowsze e, makijaże również. Natomiast e, jako hurtownia kosmetyki profesjonalne, kosmetyki kolorowe, szczególnie kosmetyki do pielęgnacji twarzy i ciała. Wydaje mi się, że kobieta będzie czuła się kobieca w momencie, kiedy chociaż troszeczkę o, o siebie zadba. No, oczywiście na co dzień nie polecamy intensywnych makijaży, intensywnych ust czy kresek. To są bardziej takie Dominujące trendy w makijażach wieczorowych, estradowych na przykład. Natomiast na co dzień makijaż naturalny, czy make-up no make-up, czy makijaż dzienny, biznesowy jak najbardziej jest wskazany. Zapraszamy serdecznie na ulicę Krakowską jedenaście. Pomożemy dobrać makijaż, pomożemy dobrać pełną stylizację. Oferujemy pełne metamorfozy z zmianą wizerunku całkowitą i z pełnymi sesjami fotograficznymi, jak również zapraszamy po kosmetyki profesjonalne naprawdę w bardzo dobrych, atrakcyjnych cenach.
Dzisiaj odwiedziło nas blisko trzy i pół tysiąca osób, a jest to dopiero początek tego, co się będzie działo. Bawimy się wspólnie aż do późnego wieczoru. Pokazy tańca, pokazy mody, suknie ślubne, to wszystko to, czego kobiety potrzebują najbardziej. Dzisiaj szykujemy się na sezon wiosna, lato. To, co drogie panie, jest najważniejsze. Dobre samopoczucie, piękny uśmiech, to wszystko otrzymujecie w dniu dzisiejszym.